Czy słysząc słowo słoń czujecie strach, ciekawość, a może respekt? Z pewnością powinniście czuć te trzy określenia jednocześnie. Zwierzę to mierzy około 6 do 7 metrów wzdłuż, od 3 do 4 metrów wysokości oraz waży od 3 do 10 ton. Słonie afrykańskie występują głównie we wschodniej i południowej Afryce, a gatunek ten po raz pierwszy rozpowszechniono w 1797 roku. Witajcie na kanale NaturaLnie, a dziś pokażę wam kilka nagrań, na których uchwycono spotkania ze słoniami. Ale najpierw opowiem wam trochę o tym gatunku. Zwierzęta te żyją w grupach rodzinnych. Samice i młode słonie poruszają się w stadzie pod przewodnictwem dorosłej samicy. Młode samce przeganiane są ze stada, gdy osiągną dojrzałość płciową. Tworzą wtedy grupę kawalerów, a następnie, gdy dorosną, zaczynają żyć samotnie. Stada nie oddalają się od wody, lubią kąpiele, a żywią się roślinami. Słoń afrykański to gatunek zagrożony wyginięciem z powodu zabijania dla kości słoniowej. Obecnie chroniony przepisami konwencji waszyngtońskiej. Osobniki te potrafią stwierdzić, czy dany człowiek im zagraża, na podstawie głosu i sylwetki. Nie od dziś wiadomo, że największym zagrożeniem jest homo sapiens, a słonie nauczyły się rozróżniać zagrożenie. Przejdźmy zatem do filmów. Ciekawość to główny czynnik, który ciągnie nas w niebezpieczne miejsca. Ci turyści mieli dużo szczęścia. Posiadanie ze sobą broni uratowało im życie. Słoń widoczny na nagraniu gotowy był do szarży, która zapewne zakończyłaby się bardzo źle dla ludzi. Zwierzęta te dobrze wiedzą, że ludzka broń potrafi zrobić im krzywdę. Dlatego odpuścił, a następnie udał się w odwrotnym kierunku. Swoją drogą perspektywa, w jakiej uchwycony był afrykański osobnik, pokazuje, jak ogromne są to ssaki. Kolejny film i kolejni turyści fotografujący dzikie zwierzę. Co może pójść nie tak? Ano pójść może właśnie słoń. I to w kierunku turystów. Ludzie ci postanowili oddalić się do obiektu zdjęć, jednak obiekt nie chciał tak łatwo dać im odjechać. Ruszył w pogoń za samochodem. Zapewne chciał odstraszyć zakłócających mu spokój intruzów. Słonie mimo swojej wagi są szybkie. Na szczęście osobnik na filmiku odpuścił.
Uh-oh, he's gonna head us off.
Bliskie towarzystwo słonia nie zawsze oznacza kłopoty. Zwierzęta te bywają czasami bardzo towarzyskie i wyrozumiałe. Ludzie na tym nagraniu są bardzo szczęśliwi z powodu tak bliskich odwiedzin olbrzyma. Afrykański przyjaciel pokazał tutaj swoje przyjazne oblicze i udowodnił, że dzikie zwierzęta są nastawione do człowieka nie tylko agresywnie. Scena rodem z westernu, jednak zamiast strzelb i szeryfa widzimy dwa przychodzące słonie. Zauważywszy człowieka, spojrzały na niego, jednak kiedy zauważyły, że leży on i odpoczywa, oddaliły się w swoim kierunku bez zastanowienia. Czy kiedykolwiek chcielibyście znajdować się pod olbrzymim słoniem? Ja osobiście nie bardzo, jednak mężczyzna na nagraniu nic sobie z tego nie robi. Nie potrafię określić, czy jest to głupota, czy może odwaga. Wiem jedynie, że scena ta robi bardzo duże wrażenie. Czy jeśli do samochodu dodamy słonia, to równanie wyjdzie nam prawdziwe? Spójrzcie na to i ocencie sami. Ludzie na filmiku, żeby odwrócić uwagę słonia, wyrzucili przez okno resztki jedzenia. Jednak takie numery to nie z nim. Osobnik był zainteresowany jedynie busem i postanowił się z nim trochę pobawić. Nie wiem jak wy, ale ja na miejscu pasażerów siedziałbym tam sparaliżowany strachem. Wyobraźcie sobie podróż po Afryce i spotkanie stada olbrzymich słoni na swojej drodze. Takie sytuacje zdarzają się naprawdę, a ukazane nagranie dosadnie to potwierdza. Wśród olbrzymów widać małe słoniątka, co sprawia, że takie stado jest jeszcze bardziej niebezpieczne, gdyż będą agresywnie bronić najmłodszych członków. Nagrywający ludzie następnym razem zastanowią się, zanim wkroczą na teren Afryki.
Co robić, kiedy słoń podejdzie zbyt blisko? To jasne, udawać martwego. Bohaterowie tego nagrania doznali właśnie bliskiego kontaktu ze ssakiem. Postanowili nie ruszać się i nie wykonywać gwałtownych ruchów. Można śmiało powiedzieć, że taktyka się sprawdziła. Nikomu nic się nie stało i każdy wrócił do domu z nowym bagażem doświadczeń.